Siemanko, jestem Robert, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzać gniazdo samicy. Jeśli wam się taki film spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz. To was przypnę wam serduszko i was pozdrowię. A my będziemy sprawdzać. Patrzcie, się rusza. One mają 3 dni. Czekajcie, pogłaszczę sobie samicę. O. Pogłaszczę. Dobra, pogłaskałem już. Teraz sprawdzamy. Patrzcie. Ale kolorowe. O kurde. Jest taki jakby srokaczowy. Czarny. I policzymy sobie je. Jeden taki czarny. Drugi czarny. Czekajcie. Dwa taki o, biały. Trzeci czarny. No i czwarty taki też srokaczowy. Ale dwa czarne są, więc i tak, i tak ma dużo, bo cztery. Cztery to jest dużo. Zakryjemy sobie je sierścią. No i będziemy kończyć odcinek. No i dzisiaj taki krótki film o sprawdzaniu gniazda. Komu się spodobał, kto nowy, subskrypcję, bo jak będzie 50 subskrypcji, to będzie nowy nabytek w hodowli. Mogę wam już powiedzieć, jaki to będzie, jaka rasa. To będzie baran francuski. Więc subskrybujcie, bo warto. No, ja kończę. Na razie.